Serdecznie witamy Państwa na konferencji prasowej Konfederacji Wolność i Niepodległość. Nazywam się Marta Czech i reprezentuję partię pana posła Grzegorza Brauna, Konfederację Korony Polskiej. Obok mnie pan poseł Robert Winnicki, Ruch Narodowy oraz pan Karol Pęczek, partia Korwin. Szanowni Państwo, nie od dziś wiadomo, że tak zwane spółki Skarbu Państwa stały się dla rządzących swego rodzaju finansowym Eldorado, finansowym rajem, gdzie defraudowane są na ogromną skalę pieniądze wszystkich Polaków. Dzisiaj właśnie o jednej z takich malwersacji, a przyczynkiem do naszej konferencji prasowej jest artykuł na portalu onet kropka p l, który wskazuje na to, że dziennikarze tegoż portalu dotarli do najnowszego raportu, jeśli chodzi o kontrolę N I K u w przypadku trzech kluczowych spółek, które odpowiadały za budowę bloku węglowego Ostrołęka C o mocy tysiąca megawatów. Miała to być największa tego typu inwestycja w Europie i kluczowa inwestycja dla bezpieczeństwa energetycznego w Polsce, a stała się ona niestety pomnikiem nieudolnej polityki zarówno energetycznej, jak i inwestycyjnej Prawa i Sprawiedliwości. A przypomnijmy, mówimy o dwóch spółkach, które występowały tutaj w roli inwestorów, Enea S A i Energa S A oraz tak zwanej spółce celowej Elektrownia Ostrołęka, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Sam raport Najwyższej Izby Kontroli liczy, uwaga, aż trzydzieści dziewięć tomów, piętnaście tysięcy stron, a straty szacowane w tym raporcie wahają się na niespełna półtora miliarda złotych, proszę Państwa. Wspominane są takie niedociągnięcia jak niegospodarność, to eufemistycznie rzecz ujmując, jak sabotaż, jak niekompetencja, jak nepotyzm, szeroko pojęte patologie, które doprowadziły do tego, że kluczowa inwestycja na skalę krajową stała się prywatnym folwarkiem Prawa i Sprawiedliwości. A skoro już mówimy o folwarku, to nasuwa nam się na myśl folwark zwierzęcy i Orwell, który słusznie przestrzegał, że ludzie, którzy głosują na nieudaczników, złodziei, oszustów, na zdrajców, nie są wcale ich ofiarami, są ich wspólnikami. Dlatego z tego miejsca, proszę Państwa, przestrzegamy: w następnych wyborach nie bądźcie wspólnikami tych, którzy dopuszczają się malwersacji na podobną skalę. Zapraszam teraz pan Karol Pęczek.
Szanowni Państwo, osobą, która była odpowiedzialna za obsadzanie stanowisk przy budowie bloku węglowego Ostrołęka C, był Arkadiusz Czartoryski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były wiceminister spraw wewnętrznych i administracji oraz były prezydent Ostrołęki. I to właśnie z jego rekomendacji prezesem spółki Elektrownia Ostrołęka został Edward S., na którym ciążą obecnie zarzuty korupcyjne. Pomysł budowy tego bloku był e, pomysłem jeszcze rządów P O P S L, natomiast został wówczas przez te rządy porzucony. I następnie PiS zrobił jeden z głównych tematów kampanii w dwa tysiące piętnastym roku. Właśnie tym tematem był temat budowy bloku węglowego Ostrołęka C. Andrzej Duda w swojej kampanii prezydenckiej w dwa tysiące piętnastym roku stwierdził, że przerwanie tej inwestycji było błędem. Z kolei w dwa tysiące osiemnastym roku w październiku premier Morawiecki stwierdził, odnosząc się właśnie do tej budowy, przeciwstawiamy Polskę mocy, Polsce niemocy. Natomiast już w dwa tysiące dwudziestym roku, drugiego czerwca, spółki Energa S A, Enea S A, P K N Orlen zawarły porozumienie wyrażające wolę zmiany technologii budowy z bloku węglowego na gazowy. To rozpoczęło bardzo kosztowny proces rozbiórki elementów, wyprzedaży mienia. No i więcej, jeżeli chodzi o szczegóły, powie poseł Robert Winnicki.
Proszę Państwa, to jest katastrofa. Katastrofa liczana, liczona w miliardach złotych, ale przede wszystkim katastrofa polityki energetycznej państwa. Bo gdy przedstawiciele rządu mówią o tym, że winna jest Unia Europejska tej sytuacji, polityka klimatyczna Unii Europejskiej, no to mówią pół prawdy, a więc całe kłamstwo. Ponieważ ta polityka klimatyczna Unii Europejskiej jest taka sama już od blisko dekady. Ona się nie zmieniła. Ona była taka sama w dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. Ta polityka klimatyczna Unii Europejskiej, co do której Konfederacja od początku apeluje, żeby ją wypowiedzieć, żeby wypowiedzieć pakiet klimatyczny, na który zgodziła się Platforma i który kontynuuje PiS. Tymczasem co się działo za rządów PiSu? No właśnie wydano miliardy złotych na to, żeby budować kolejne bloki węglowe w elektrowni Ostrołęka w sytuacji, w której kontynuowano politykę klimatyczną Unii Europejskiej w Polsce. Tak rząd PiSu realizuje destrukcję energetyczną zadysponowaną w Brukseli.
Kontynuowano to. Więc skąd zdziwienie? Skąd y, nagła zmiana w ogóle planów co do elektrowni Ostrołęka? Przypomnijmy, że tę politykę klimatyczną Unii Europejskiej nie tylko rząd Morawieckiego kontynuuje, ale premier Mateusz Morawiecki zgodził się na podwyższenie celów tej polityki. To przez nich jest drogi prąd dzisiaj w Polsce. To przez nich mamy zapaść górnictwa i energetyki. Oni są kontynuatorami tego, co postanowiła Platforma Obywatelska. Co do joty. I nawet zgadzają się na dużo więcej. I w całości są obarczeni polityczną odpowiedzialnością, a niektórzy z nich, jak mówił, mówił o tym kolega Pęczek, są obarczeni odpowiedzialnością również karną za to, co się stało w Ostrołęce. Mówimy o odpowiedzialności i katastrofie polityki energetycznej całego rządu z Morawieckim na czele. Mówimy o odpowiedzialności nadzorcy, czyli ministra Sasina jako szefa aktywów państwowych. Mówimy o odpowiedzialności ministra Tchórzewskiego oczywiście. No i oczywiście w tej sytuacji, kiedy wydano miliardy, kiedy stracono miliardy, utopiono miliardy, kiedy następuje katastrofa energetyczna w Polsce, woła się Orlen i prezesa Obajtka jako strażaka tak naprawdę tej całej sytuacji, przekształcania tego obecnie na gaz. Oczywiście pamiętajmy, że gaz też jest źródłem emisyjnym w rozumieniu europejskiej polityki, unijnej polityki klimatycznej. Proszę Państwa, ta sytuacja wymaga konsekwencji. To jest jeden wielki, jakby powiedział to Jarosław Kaczyński, imposybilizm. To jest pokazanie w całej rozciągłości, że państwo polskie nie działa, że państwo polskie w kluczowym, strategicznym obszarze zmienia swoją politykę o sto osiemdziesiąt stopni od tych tekstów o mocy, od tych wypowiedzi o ratowaniu górnictwa i energetyki opartej o węglu do zamykania, likwidacji. To jest pokaz niestety, jak ta ekipa nie potrafi sprawnie, skutecznie i gospodarnie rządzić państwem i muszą za to odpowiedzieć. Wnioski z tego raportu są miażdżące. Muszą za to odpowiedzieć politycznie i muszą za to odpowiedzieć karnie. Czy mają Państwo jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.